Hobby, część trzecia. Interesować się kim, czym. Sportem, kinem, muzyką. Ja interesuję się, ty interesujesz się, on interesuje się, my interesujemy się, wy interesujecie się, oni interesują się. Interesować się kim, czym, narzędnik. Kinem, teatrem, piłką nożną, tenisem, bieganiem, tańcem, sportem, śpiewem, fotografią, muzyką, pływaniem, książkami. Interesować się kim, czym. Sportem, kinem, muzyką. Narzędnik.